Cześć kochani. Słuchajcie, każdemu się należy kilka minut przerwy w pracy na kawę i śniadanko. Jeżeli możecie sobie teraz taką przerwę zrobić, to zapraszam przy kawie na wspólne drapanie. Mam tutaj sześć zdrapek, trzy razy białe złoto i trzy razy siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Możemy sobie przy kawce zrobić odrobinę rozrywki, a może uda się coś wydrapać, więc robimy zawody, które zdrapki wygrają. Białe złoto czy siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Zasada zdrapek jest, jest niezmienna i od wielu lat taka sama i nie tylko w Polsce. Zauważyłem, że mamy tutaj pole, pole gry, e, gdzie są liczby wygrywające i nasze liczby, jeżeli któraś z naszych liczb jest taka sama jak liczby wy-, wygrywające, no to znaczy, że wygrywamy. Sprawdźmy, jakie liczby przyniosą nam szczęście. To jest pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści jeden. I szybciutko sprawdźmy, czy gdzieś... Słuchajcie, jest sztaba złota. Ta sztabka złota powoduje, że już wygrywamy. Już wiemy, że wygraliśmy. Tutaj jest trzydzieści jeden, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt cztery i czterdzieści osiem. Słuchajcie, są dwie wygrane. czterdzieści osiem, dziesięć złotych. I tutaj mamy sztabkę złota, gdzie jest też dyszka, czyli dwie dyszki już mamy w białym złocie. I te białe złoto wychodzi na prowadzenie. Weźmy sobie drugą zdrapkę. Zdrapujemy pole gry. Tutaj szczęśliwymi liczbami, które dadzą nam wygraną, to jest dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć i czternaście. No i sprawdzamy. Słuchajcie, tutaj jest dwadzieścia jeden. Niestety to nie daje nam wygranej. siedemnaście, szesnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia pięć. Drapiemy dalej. trzydzieści jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści. Niestety tutaj nie wygrywamy nic. I ostatnie białe złoto.
gdzie wygrane są przypisane do liczb dwadzieścia cztery, szesnaście, czterdzieści jeden i czterdzieści osiem. Więc szukajmy. Tutaj jest pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa i siedemnaście. Słuchajcie, żadna z tych liczb nie jest liczbą wygrywającą. Na co tu właściwie możemy liczyć? Słuchajcie, tu jest piątka, tu jest pięć tysięcy, tu jest pięćset, jest dwieście koła i pięćset złotych. No sprawdźmy od tej piątki, która jest najbardziej realna. Tu jest liczba jedenaście, to nie jest liczba wygrywająca. Tutaj jest pięć tysięcy. Hmm. czterdzieści dwa, to nie jest wygrywająca liczba. Tu jest dziewiętnaście, czterdzieści cztery i trzydzieści sześć, także niestety ta zdrapka jest pusta, ale dwie zdrapki puste, jedna trafiona i ta, ta trafiona daje nam dwadzieścia złotych, bo i, i ze sztabki złota, i z liczby czterdzieści osiem, czyli e, dwie dyszki z białego złota. Teraz bierzemy się za siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Zobaczmy, zobaczmy, czy uda się tutaj wygrać więcej niż w białym złocie. Czyli białe, białe złoto się zwróciło, bo wydałem piętnaście, a biorę dwadzieścia. Słuchajcie, czego szukamy? Szukamy liczby siedem, szukamy trzynaście albo dwadzieścia jeden. Zobaczmy, czy gdzieś taka liczba tutaj będzie. Tu jest czternaście, to nie jest wygrywająca. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, jest szesnaście, jest osiem, tu jest dwadzieścia siedem, jest sześć, trzydzieści, tutaj się kryje osiemnaście, dwadzieścia sześć. Jak widzicie, nie wygrałem. Co tu mamy? dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzy, jedenaście, trzydzieści, jest dziewiątka, dwadzieścia dwa, szesnaście, więc słuchajcie, nic nie wygrałem i została ostatnia, ostatnia zdrapka, ostatnia szansa na wygrane. Tutaj jest dwadzieścia cztery, tu jest dziewiętnaście, sześć.
czternaście, trzy i dwadzieścia dwa. Połowa zdrapki ostatniej zdrapane i nic. Na co mamy szansę? Zobaczcie, dwieście tysięcy. Możemy wygrać dwieście tysięcy i to wspólnie. Kolejne. Tu jest piętnaście złotych. Słuchajcie, no mamy szansę na jakieś pieniądze, całkiem fajne. Sprawdźmy tą najbardziej realną szansę, tak. I tych wygranych za piętnaście złotych jest dużo więcej niż dwieście. No to sprawdźmy, czy uda się wygrać. Nie, tu jest osiemnastka do tego przypisana. To idźmy krok dalej. Czy dwieście tysięcy? Uch! Wyglądało na początku jak dwadzieścia jeden, a to jest dwadzieścia siedem. trzysta złotych. Nie. No i ostatnia szansa na dwieście koła. Tu jest dwadzieścia osiem. Nie wygrywamy. W siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden kompletnie nic. Za to białe złoto zwróciło nam dwadzieścia złotych. Dziś zwy-, zwycięzca białe złoto na podium siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden dzisiaj przegrało. Wam życzę więcej szczęścia. Miłego dnia.